Dawaj, dawaj!
Jaka gildia?
Poszedł, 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 dwóch, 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 dwóch. Chcesz kupić tanio premkę? Wbij na stronę taniminecraft.pl oczywiście, wybierając youtubera KaMpeRR. Siema widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj beczka trap w Minecraft. Polegało to na tym, iż, ale na samym początku, zanim wytłumaczę, na czym polega trap, szybki konkurs na kilof 633. Ja tu zaraz wam pokażę, gdzie te kilofy mam. To są moje kilofy 633. Tutaj mam te kilofy 633. Jeden jest dla was, widzowie. Co trzeba zrobić, żeby wygrać taki kilof? Napisać w komentarzu swój nick w Minecrafcie plus jakąś tam wiadomość, żeby to nie było jako spam, zostawić łapkę w górę i zostawić subskrypcję na moim kanale. Wtedy macie okazję wygrać szóstkę na serwerze craftcore.pl, na który was serdecznie zapraszam, bo edycja jest naprawdę fajna i przyjemna. Dzisiaj beczka trap w Minecraft polega to na tym, że tu mamy piasek, tu są wszędzie te tabliczki, które działają tak, że jak się rozkopie jedną, bo muszą być połączone ze sobą, no to wtedy spadają wszystkie, poprzez co potem cały ten piasek tutaj spada na raz i wszyscy tam spadają w dół, no a tam dalej są jakieś tam beczki. Oczywiście z tej beczki można wyjść, tu nie ma nigdzie automatycznych nóżek, żeby nie wiem, nie było, bo w regulaminie oczywiście nie można automatycznych nóżek, tu nie mamy automatycznych nóżek, tu nie ma żadnego automatu. Z każdej z tych beczek można wyjść na spokojnie. Wydaje mi się, że jedna, dwie perły i naprawdę można wyjść, więc nie, według mnie nie zalicza się to pod ten aspekt włączenia TNT na kuboidzie, chociaż miałem już raz włączony QT, chociaż był raz już włączony te TNT u mnie na Kubie. Nie wiem dlaczego, w sumie nie mamy naprawdę żadnych trapów, gdzie chciałem porobić te trapy, nie ma niczego, mamy jakieś tam beczki, ale ze wszystkich da się wyjść na jedną perłę, dwie maksymalnie. Nie wiem, dlaczego tak jest. No to mi się nie podoba akurat, ale tak już jest. Regulamin nie wybierałem ja, tylko wiadomo, ktoś z wyższej administracji. Tak musiało być i ja to oczywiście akceptuję. Nie robię automatycznych nóżek. No i dobra, już nie przedłużam. Zapraszam was do oglądania i widzimy się w kolejnych odcinkach. A i przede wszystkim, żeby wziąć udział w losowaniu, trzeba jeszcze zasubskrybować kanał Roleja, który jest w opisie. Zapomniałem o tym wspomnieć. A no dobra. Kurwa, F9 nie działa. Dobra, goni mnie. Co sądzisz o wczorajszej sytuacji?
Sądzę, że była przyjemna.
Ja pierdolę, znaczy oni chyba się skapnęli, w sensie oni na pewno wiedzą, że tu jest trap.
Nie no, oni nie byli strapowani jeszcze. Tul.
Czekaj.
Jaka gildia nie była?
Oni nie byli na trapie już?
Dawaj, dawaj!
Jaka gildia?
Poszedł, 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 dwóch, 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 dwóch. Poszło dwóch, poszło dwóch. Skaczcie do mnie, bo ja nie mam niczego, nie mam niczego.
Trabiak na trabiak, dawaj skacz, chodź.
Dawaj, dawaj. Trzech poszło w ogóle.
To zrobię.
To jest.
Ej, co jest, że ja nie mogę klepać? Ej, dawaj, typek tu jest. Kamper.
Nie wiem, poczekaj, bo ja biję, ja nie mam w ogóle jabłek, nie?
No rozumiem.
Gdzie jest typek?
Tutaj w beczce na NW.
Dobra, widzę, jest zakoblowany.
Wskoczy na sam dół.
Bijesz się z nim?
Dobra, to daj, wskakuj. No tak, wskakuj do nas.
Ja nie mam tego, poczekasz 20 sekund? Wytrzymasz 20 sekund?
Okej, no poczekam, poczekam.
Bo ja muszę się dobrać, muszę się tego dobrać.
Nie wiem, czy dam radę poczekać.
Jezu, ale to jest dobre.
Ale poczekam to. Je refy, więc spokojnie.
Czekaj, 13 sekund się dobiorę i możemy się zamieniać.
Dobra.
Ja już sobie przygotuję depozyt.
W sumie ja jem refile tak jak on, więc tam bez różnicy.
Dobra, dobra.
Mimo 6 osób jest nad beczką.
No, bo wszyscy. Ale ładnie, coś się trapowało.
Dobra, możesz już odpuszczać.
To dawaj, wbijaj. Na chillu. Palimy go.
Dobra, ja już tego, no zakoblowałem. Ziomal ma deda pewnego akurat. Dobra.
No tak.
Nie wiem, wcześniej mieliśmy TNT za byle gówno, to teraz się możemy pobawić. Skoro, nie wiem, są regulaminy, nikt tego nie przestrzega, to co my będziemy jako jedyni, kurwa.
No tak. No w sumie tak.
Dobra, zaraz powinien zadać pewnie. On się na tobie fokusuje, bo wie, że masz mniej o wiele.
Ale jak walczy do końca.
Dobra, jeszcze ma nogi. Dobra, nie ma nóg.
Je te refile do końca. No ja nie mam więcej od niego refili.
Dobra, łącz sety, już ginie za 3, 2, no ładnie.
Ja sobie zjadłem koksa.
Ty go zabiłeś, super.
2, 1.
Miał sety, czy połączył wszystko?
Tak. Nie no mają, chcesz?
Miał tabliczki, no możesz dać.
Knoka wyłączył.
Serio?
No i 4-3 kilo miał.
Kurde, szkoda, że Knoka połączył.
No, Knoka wyłączył, szkoda.
Knok byłby spoko.
Ja w ogóle z Knoka nie mogłem typa walnąć, nie wiem co. Nie wiem, oni tam są jeszcze?
No, dwóch.
Co mówisz, misiu Pysiu?
Chłopie. Zamiatają mnie jak chcą.
No co ty, Rolejku?
Dzieci.
A ty się bijesz 1v1, Rolejku, to jak ciebie pomiatają jak chcą.
No pinga mam.
Dobra, Rolej, tobie w ogóle nie ma po co pomagać, nie?
Bijesz się 1v1, więc co masz za problem?
Ale jesteś dzidzia.
Wiecie, że pinga mam. Nie?
Ale by się knockback tu przydał, Jezu Chryste. O, poleciał. O, zabiłem! <laughs>
Wyjebał się.
Ty, chyba miał knoka. Znaczy nie wiem, czy miał knoka. Nie, nie miał knoka.
No, lagi mam.
<laughs> Ta beczka jest przecież 5 kratek w dół, nie? Człowieku. Jeszcze to nagrałem. Widzicie, widzowie, tak się robi hip-hop w tych czasach. <laughs> Lekka beczunia. Dobra, i ten ziomeczek będzie uciekał. Gildia dym.
To ty gonisz go?
Dobra, tu ziomek wskoczył w ogóle znowu w jakąś beczkę. Nie wiem, czego bije, bije go. Wskoczył w beczkę. Ja w ogóle stałem sobie na awku. Stałem sobie na awku. Powiem wam, że jest problem co do tego trapa. Zaraz wam powiem. Wydaje mi się, że zrobimy po prostu jakąś kontynuację co do tego trapa. Ale dobra, czekajcie, bo nie mogę go hitnąć. Dobra, teraz go hitnąłem. Jakoś muszę go bić po blokach. Ja nie chciałem się z nim bić, ja go nie knokowałem. On skoczył, ten ziomek skoczył tutaj samemu w ogóle. Więc głupta z niego można powiedzieć. Ale no, kill to kill, zabójstwo to zabójstwo. Wydaje mi się, że no nie zrobiłem nic złego, tak? Tutaj po prostu, no. To jest hardcore, tak? Tutaj nie ma żadnych zasad. Tutaj nie ma żadnych zasad. Jeszcze on miał dużo setów. W sensie on miał dwa sety. Ja nie wiem, czy on miał gdzieś mieczyk. W sensie, jeśli miał gdzieś mieczyk, to ja bym go chciał, bo możliwe, że miał jakiegoś knoka. Ja knoka niestety nie mam. W sensie spaliło mi, ostatnio go robiłem, ale no dobra. Dobra, to muszę w takim razie rozkopać. Tam jeszcze kolejny jego ziomeczek jest, który we mnie strzela. Jeden skoczył, ale dobra, za chwilę wam pokażę, jaki jest problem co do tego trapa z tą beczką. Jedna akcja wyszła, widać, że trap działa, więc fajnie. Ale kwestia jest taka, że zobaczcie, to się tak buguje, że tam wszędzie są fence gate, to znaczy nie fence gate, tylko te tabliczki, a na tabliczki jest limit na craftcore i jeśli one się zniszczą tak nie przez rozkopanie, tylko przez takie zniszczenie jakby automatyczne, no to wtedy pojawia się jakiś bug, że one nie odchodzą z tego limitu. Za chwilę wam pokażę, o co mi dokładnie chodzi, tylko odłożę sobie te itemy do sejfu. Działa to tak, że patrzcie, mamy te tabliczki i jest, że jest 200 tabliczek, a to jest jedyna, jedyna, podkreślam, jedyna tabliczka na całym kuboidzie, jest, że jest limit i drugiej już nie mogę postawić. Drugiej już nie mogę postawić, żeby nagrać tego trapa, więc to jest ten problem, a bardzo mi zależy, żeby wstawić ten odcinek, więc no trudno. No trudno, po prostu będzie po prostu jeszcze jakaś kolejna akcja, pewnie z jakiegoś killa czy z czegoś, albo no, widzimy się pewnie za chwilkę. Dobra, pojawił się kolejny jakiś tam nieprzyjemny incydent, a mianowicie zostało nam włączone kolejny raz TNT. W sensie, ja rozumiem wszystko, tylko nie rozumiem jednego aspektu, że w jednych momentach jak jakaś gilia ma nogi, no to pozwalają im to jakoś, nie wiem, usunąć i wtedy tego TNT nie mają. Nie wiem, jakaś konsultacja jest mniej więcej, plus minus co jest nie tak. U nas drugi raz dostaliśmy TNT, w sensie, no nie wiem, bez żadnego słowa, cokolwiek, dlaczego, gdzie, bo w sumie jak patrzyłem w regulamin, nie wiem, na jakimś live'ie możemy to przeanalizować w sumie, nie wiem gdzie, może ta beczka z enderami, była tam jakąś formą przesady, chociaż też się dało z niej wyjść na jedną perłę, były to bardzo, ale to bardzo, nie wiem, niskie beczki, nie było żadnych, nie wiem, jakichś tam nóg, czegokolwiek, więc Nie wiem. Dyskusja w komentarzach, tak zróbmy, że napiszcie, co o tym sądzicie. Osoby grające na Craftcore pewnie wiedzą, że kurwa, no to TNT jest troszeczkę przesadnie patrzone, w sensie nogi. Zobaczcie, no tu każda, dosłownie prawie każda gildia, gildia, która nie ma nóg, to jakoś tego, nie wiem, nie ma. Nie wiem, jak to działa, działa to naprawdę nie tak, jak powinno działać. Nie podaję się ten fakt, no ale no co ja mogę. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, przepraszam was za to, że wyszło tak, że jedna akcja z trapa, ale no zbugowane są te tabliczki na kuboidzie, zbugowane jest to bardzo. Na TeamSpeaku też czekam od tam kilku godzin, żeby nie było, czekamy na TeamSpeaku, żeby poinformować o błędzie, ale nikt nie mówił, więc no co. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie i jakieś tam... I osoba, która wygrała disco zbroję, będzie w przypiętym komentarzu. Dobra, szybkie losowanko. Co do disco zbroi, która była w wcześniejszym odcinku, 158 komentarzy. Losujemy losową osobę, pyk, kto wygrał Disco Supi, Termik 69, podłoga, podłoga Termik 69, podłoga. Napisz mi w gierce lub na streamie czy coś i dostaniesz disco zbroję.